Patrz, mój dobrotliwy Boże, na swój ulubiony ludek, jak wychodzi rano w zboże, zginać harde karki z trudem. Patrz, jak schyla się nad pracą, jak pokornie klęski znosi i nie pyta po co, za co, czasem o coś cię poprosi. Ujmij trochę łaski nieba, daj spokoju w zamian chleba, innym udziel swej miłości. Co zbawienie nam czy piekło, byle życie nie uciekło. Jeszcze będzie czas umierać. Żyjmy tu i teraz.